Cześć, witajcie, tutaj Nick osiem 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 i witam was serdecznie w następnym odcinku ze sezonu drugiego. W tym odcinku, jak już w pierwszym sezonie, może słyszeliście albo nie, powiedziałem, że zrobię tutaj też em, licznik grania, tak? Który się przyda e, naprawdę na roleplay. Jest to jeden ze standardów na roleplay, także mieć taki timer albo taki licznik, który liczy, jak gracz, znaczy jak długo gracz gra, tak? Jest przydatny z tego, żeby dać na przykład, nie wiem, e, że za ileś tam grania może sobie kupi ileś tam expa, albo za tyle grania dostanie level jeden, e, plus jeden, tak? Albo od, od tylu czasu grania może to robić i to robić, tak? Jest to naprawdę standard, takie coś, więc em, zrobimy takie coś, tak? Tak samo jak w sezonie pierwszym, tylko że z zapisem, tak? Więc jeżeli już zrobiliście ten taki system podobny, e, ten system e, w sezonie pierwszym, to możecie gdzieś tutaj pokażę teraz wam adnotację, em, gdzie możecie po prostu kliknąć i, i przeniesie was do tego punktu, gdzie zaczynam robić właśnie e, zapis, tak? Ale zauważyłem, że tutaj są jakieś inne funkcje, tak? Znaczy, znaczy, to znaczy inne funkcje, inne zmienne, więc jeżeli chcecie, możecie to oglądać e, cał-, w całości. Jeżeli nie, to, to nie, ale mniejsza o tym, to zaczynamy. Jest to praktycznie to samo, co w sezonie pierwszym, tak? Ci, którzy już e, to widzieli. Jest praktycznie to samo, tak? Więc będę po prostu dalej korzystał z tego, e, z tego samego, co z sezonu pierwszego. Okej. Ale i tak wytłumaczę dla tych, którzy nie mają, co jest licznik grania. Już wytłumaczyłem, więc tego nie będę tłumaczył. Yeah. Okej. Okay. Najpierw potrzebujemy wiedzieć, iż mamy tu nasze tablicy, tak? W naszej tablicy danych gracza mamy nasz bool zalogowany, tak? Nasz bool zalogowany będzie to właśnie jedna z najpotrzebniejszych rzeczy na naszym roleplayu, tak? Gdyż e, chyba nie chcemy liczyć czasu grania, kiedy gracz nie jest zalogowany, tak? Więc będzie to nam potrzebne, ten nasz zalogowany, tak? E, właśnie do tego rzeczy, żeby wiedzieć, kiedy mamy liczyć, tak? Czekajcie, tylko sobie muszę coś zobaczyć, gdzie to jest. On player text, zalogowany. Tylko sobie zobaczę coś, momencik. On player spawn. On player connect, disconnect. Ok, rozumiem. Dobrze. Um, Musimy tutaj jeszcze sobie zobaczyć. Ok. Ok, więc wchodzimy teraz w nasze dane gracza. I tutaj teraz zapiszemy na przykład tutaj, albo no dobra, nie będzie tutaj. Stworzymy teraz e, raz, dwa, trzy, cztery nowe zmienne, tak? Będzie to teraz na przykład zaksek. W zaksek będzie właśnie zapisany, ile gracz gra, tak? Ile gracz już grał, ile gracz już gra sekund. Potem zakmin, czyli tutaj będzie to samo co sekund, tylko że w minutach. Potem będzie zak goć, czyli nasze godziny. Jeżeli jeszcze chcemy, możemy jeszcze dni dać, tak? Zak dni. Jeżeli chcemy. Nie musimy, ale możemy. Ok. Um, kiedy mamy nasze zmienne? Zobaczmy, czy działa. Działa, ok. To wchodzimy teraz do OnPlayerConnect. To na chwilę sobie zobaczyć, to ok, to już jest. Ważne jest, żebyśmy mieli w OnPlayerConnect nasz gracz zalogowany false, tak? Ok, um, dobra. Mhm. Teraz musimy stworzyć timer, więc wchodzimy teraz do OnGameModeInit. Stworzymy timer. Możemy zrobić timer um, timer X, czyli taki, powiedzmy, że prywatny timer, albo taki globalny timer, znaczy w cudzysłowie um, globalny timer. Um, set timer. I my zrobimy set timer, więc wchodzimy tam do naszych timery. Timery, aha, okej, więc wchodzimy do on game mode init. Musimy tu gdzieś sobie stworzyć nowy ten timer, bo jeszcze mam nasze timery. Stworzę timer na przykład, a nie będzie tutaj pod on player class. Stworzymy tutaj timery i teraz piszemy set timer. Otwieramy nawias. I tu w środku dajemy nasz player, player update. Możemy to nazwać, jak chcemy, na przykład możemy to licznik e, grania nazwać, albo player up, jak to chcemy. Ja dam player update, iż e, w player update dam jeszcze różne inne funkcje, tak? Znaczy mam taki plan, więc jeżeli e, będę miał jakieś pomysły, no to możemy tam jakieś jeszcze inne funkcje dać naszego player update. I jeszcze nasz player update będzie się update'ował co sekundę, czyli trzy tysiące milisekund, to jest jedna sekunda i damy, żeby się powtarzał, tak? Czyli zrobiliśmy taki jakby on player update, tylko że w sekundach. Jedna sekunda, tak? A nie w co, w co milisekunda, albo co, co klatka. Ok. On, sobie zrobiliśmy nasz player update, sobie to skopiujemy i jedziemy teraz nasze timery.
Forwardujemy, forward, player update, otwieramy nawias, zamykamy nawias. Nasze klamerki, jak zawsze nasz szkielecik. Ja tu jeden M. Czekajcie, może to zmniejszyć, tak tutaj mam swoją ściągę, żebym nic nie zapomniał. Tak sobie ustawię, ok, więc tak. E, nasz player update. Ups, jeszcze nie zapomniałem, forward już musimy publikować. Ok, teraz powinno działać i, i, i. E, tutaj jeszcze musimy zamykać, ok. Dobra. Wiemy, że nasz player update jest globalny, tak? Czyli jest to, nie ma żadnych, żadnych e, parametrów w środku, tak? Jak tutaj widzimy w tych nawiasach. Więc em, chcemy, żeby ten timer był dla każdego z gracza, tak? Iż chcemy dla każdego gracza liczyć. Więc co musimy zrobić? Musimy zrobić pętlę, która będzie symulować I D graczy, tak? Czyli stworzymy for new, nasza pętla i, i sprawdzamy, czy i jest mniejsze od max graczy, max players, tak? To i plus plus. Ok. Jeszcze klamry. Nie dajemy tam żadnego returna jeden. Ok, więc teraz najpierw sprawdzamy, czy if, czy, gr, czy gracz, nie wiem, czy to się nazywa gracz, czy g gracz, momencik. Gracz, tak, bo na sezon pierwszy jest g, g gracz, ok, gracz, e, nie player, tylko i. I też sprawdzamy, czy, czy z pętli gracz i, e, nasz zalogowany, zmiana zalogowana, e, zalogowany jest na true, tak? Sprawdzamy, czy jest zalogowany. Pętla, znaczy e, klamry. Kiedy jest zalogowany, to chcemy liczyć. Ok, teraz co chcemy liczyć? Najpierw zacznijmy od sekundy, tak? Sprawdzamy, czy if, czy gracz, klamerki, e, kwadratowy, czy i. Zawsze zaczynamy teraz i, tak? Będziemy jako zamiast player będziemy teraz jako i i już zwracamy się do naszej pętli, tak? Gdyż teraz nasza pętla jest, powiedzmy, że teraz nasz player I D. Jeżeli chcemy, możemy też teraz na, tutaj też zamiast i player I D, możemy tutaj dać player I D, a ja dam jako i. Jest to krótsze i, nie będę musiał tyle pisać. Gracz i, czy zaksek, czyli sekundy, jest mniejszy od pięćdziesiąt dziewięć. Dlaczego pięćdziesiąt dziewięć? E, minuta ma sześćdziesiąt sekund, tak? I po prostu tutaj, tutaj jest takie dodanie, tak? Po prostu sprawdzamy, czy zaksek jest poniżej minuty, to ma się dodawać sekunda, tak? Jeżeli nie jest poniżej sekundy, czyli jest sześćdziesiąt sekund, jeszcze raz się zostanie uruchomiony ten player update, to ma się wyzerować nasz zaksek i dodać jedną minutę, tak? Tak działa właśnie ten nasz licznik. Ok. I do tego możemy teraz, otwieramy teraz nasze klamerki. Teraz, teraz będą znowu niektórzy płakać, dlaczego dałem klamry.
Okej. I damy teraz nasz gracz, czy i, e, znaczy nie, że czy i, tylko że zaksek plus plus, tak? Czyli kiedy jest, e, jeżeli zaksek jest poniżej minuty, to ma się dodawać nasze sekundy, tak? Teraz damy to na else, klamerki, kwadrat, e, klamerki, normalne klamerki. I jeżeli nie, czyli jest minuta, no to gracz, a wiecie co, jestem taki leniwym, że sobie to sobie skopiuję. Zaksek równa się zero. Ok, zobaczymy, czy to działa. Działa. Ok. I w tym czasie sprawdzamy, czy if, czy gracz, teraz zamiast zaksek damy zakmin. Sprawdzamy, czy, ma, czy ma zakmin jest poniżej pięćdziesiąt dziewięć, czyli minuty, godziny znaczy, tak? Iż mi sześć, znaczy godzina ma sześćdziesiąt minut, tak? No, dlatego robimy tak podobno, tak samo jak wyżej, że pięćdziesiąt dziewięć. Okay. Kiedy jest poniżej, no to zak min plus plus. Okay. Tak zawsze else, tak samo po prostu robimy jak wyżej. Tak? Um, jeżeli już godzina minęła, no to dajmy zak min na zero. I tak samo teraz zrobimy z naszym godziną. Sprawdzamy, czy godziny. Teraz uwaga, nie dajemy tutaj sześćdziesiąt, tylko dajmy dwadzieścia trzy. Iż godzin mamy dwadzieścia cztery, więc damy dwadzieścia trzy. Ok. Mm. Sprawdzamy, czy zak godzin jest poniżej dwadzieścia trzy. Jak tak, to zak goć. Ups, goć plus plus. Jeżeli nie, czyli else, to dajmy zak min, zak goć na zero i zak dni plus plus. Iż dzień już minął, dzień już graliśmy na serwerze, no to ma się dodawać dni. Ok. Więc tak zrobiliśmy już nasz timer, znaczy nasz licznik, zobaczymy, czy działa, działa. Teraz dla tych, którzy teraz płaczą, ej, nie, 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 te klamry są niepotrzebne, jak jesteś na fucie, bla, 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 kurde, bla, bla. No to dla, dla was specjalnie teraz będę to usuwał, jej! Ech, tak, um, dobra, więc możemy tutaj, jeżeli mamy tu jedną funkcję, możemy tu usunąć tę klamrę, tak, jeżeli chcecie. Ja to lubię tak e, mieć, iż jest to dla mnie bardziej przejrzyste, tak, z tymi klamrami. Nie wiem, ale e, jeżeli macie tu klamry, to ja bardzo dobrze wiem, aha, ten if należy to, gdzie to są te klamry, tak? A jeżeli to usunę, To tak mniej więcej to wygląda. Aha, if to ok, do tego, tu jest else jakiś, ok. Ale to zależy dla kogo, tak? Możemy to usunąć, że nie, nie musimy jeszcze nie zmienia zamiast e, wielkość kodu, nie zmienia to w działalności nic, więc ja tak to usunę dla was, dla tych, którzy teraz płaczą. Eee, tak, e, okej. Więc tak to mniej więcej teraz wygląda. I nasz licznik jest gotowy. Teraz wejdę do mojej ściągi. Zobaczcie, czy coś zapomniałem. E, aha, teraz trzeba zresetować. Więc wejdziemy teraz do naszej on player disconnect. Tak? I w naszym on player disconnect w gracz player zalogowany true. Damy teraz tak, zapis gracza już jest, więc teraz damy, że g gracz, znaczy nie że g, tylko gracz, zawsze się mylę z sezonem pierwszym, że gracz po prostu ustawimy e, zalogowany na false. Na false. Wiemy, że mamy w onPlayerConnect e, false, a dla bezpieczeństwa możemy to zrobić, nie musimy, ale dla bezpieczeństwa to robię. Czemu? Bo mogę. Ok. Um, teraz damy tutaj nasz pełną funkcję, którą nasz będzie to stock, tak? Gdzie będą właśnie, tak sobie pomyślałem, czy zrobić resetowanie w onPlayerDisconnect, czy zrobić po prostu stock, gdzie ja tam będę wszystko wsadzał, tak? Pomyślałem, że będzie, będzie wygodniej, jak będę robił to w stocku, tak? Iż yy, za pomocą jednego stocka mogę wszędzie używać, tak, tego stocka. Dlatego to jest bardziej, nie będę musiał zawsze wszędzie resetować, dlatego będziemy tworzył, e, tworzymy taki stock, który będzie resetował nasze zmienne. Ok, więc e, nazwę ten stock reset player stats. Otwieramy nawias player I D i zwracamy się do gracza. Sobie teraz to skopiujemy, wchodzimy w nasze stocki i stworzymy sobie teraz nowy stock, reset player stats, otwieramy nawias player I D, teraz nasze klamry i nasz szkielecik. Ok, więc teraz ustawiamy gracz, e, player I D, zak sek, no zero. Po prostu wszystko resetujemy, tak? Kiedy gracz wychodzi, wszystko resetujemy. Player I D zak min równa się zero, gracz player z małej player I D zak godzin na zero. Ale że mam to skopiowane. Nie, nie mam to skopiowane. Gracz player I D Zag dni na zero. Zobaczymy, czy działa i działa. Ok, jest moja ściąga i teraz sobie wezmę ten reset player stats, idę do on player connect. Tu też jeszcze, jeżeli jesteśmy tacy, możemy też tutaj jeszcze dać pod gracz zalogowany set player stats, player I D. Ok. I tak zrobiliśmy nasz timer. Możemy teraz sprawdzić, ale nie widzimy, tak? Nie widzimy to. Um, za niedługo będę pokazał, jak zrobić e, statystyki, tak? Gdzie na przykład wpiszemy komendę stats, albo staty, albo statystyki i będzie po prostu okno się pokazywało, gdzie będą wszystkie nas, nasze statystyki, na jak, nie wiem, nazwa gracza, i e, ilość pieniędzy, ranga, frakcja, praca, czy ma dowód, czy ma prawo jazdy i tak o wszystko, wszystkie informacje na temat e, gracza. I tam też będziemy, e, będzie też, jeżeli chcemy, ilość grania gracza, tak? Możemy tam dać, ale to w później, tak? Um, w poprzednim odcinku, znaczy nie w poprzednim odcinku, w, w sezonie pierwszym pokazywałem właśnie, jak gracz wychodzi, to pokazuje, ile gracz grał, tak? Tutaj to będzie teraz, że będzie to zapisywane, tak? Ten czas grania, tak? Że kiedy gracz wychodzi, to ma się ten czas zapisywać do em, po prostu tam, gdzie jest gracz zapisany, czyli do nasz, do nasz momencik, script files, gracze, nick osiem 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 i to się ma to zapisywać, tak? Tutaj gdzieś na dole. Ile grał, tak? Ok. Więc teraz wchodzimy najpierw do naszego rejestruj, naszego stoka rejestruj, register, czyli i sobie teraz stworzymy te nowe, nowe wpisy. Dini, e, tak, dini, bla, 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 problem, spierdalać. Dini int set, otwieramy nawias, e, string i teraz damy tutaj zag sekund i zero, tak? Już kiedy gracz się zarejestruje, chcemy wszystko wyzerować. Tak samo sobie teraz kopiuję, jestem leniem, wiecie o tym. Dini, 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 zag minut, zag godzin i zag dni. Ok, zobaczymy. Ok, to by były na to. Teraz wchodzimy do naszego wczytaj. Tutaj. I tu po prostu dodajemy do naszego gracz, player I D. Właściwie sobie teraz sobie to skopiuję. Z tym takim leniem. Ze player stat sobie skopiuję. Wczytaj sobie tutaj to wkleję. I zamiast zero ustawimy ten znak sekund na dini int, e, play, nie, string Zak sekund. To skopiuję. To wszędzie wkleję. Zak sekund, zak minut, zak godzin i zak dni. Patrzymy i mamy empty statement, bo znowu coś zjebałych. Dni, bla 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 bla. Ach. Nazwiemy typek. Okej. E, teraz wchodzimy do zapis gracza, tak? Czyli tutaj po prostu zapisujemy do dni e, ilość grania. Dni int. Właściwie możemy teraz wziąć z e, dni int set z naszego register to wszystko. Zapis gracza sobie to wkleić. Po prostu z lenistwa sobie teraz znowu to wezmę z góry. Dni int, zaksek. I teraz tutaj zamiast zero wpisujemy właśnie teraz nasz, nasze zmienne. Tak samo tutaj, tutaj, tutaj. Jak zawsze zmieniamy. Zak min, zak goć i zak dni. Patrzymy i działa. Ok, to były na to. Teraz zrobiliśmy zapis, znaczy najpierw rejestrację, że po prostu wpisujemy do naszego pliku gracza tutaj, tak, te nasze e, zak sekund, zak minut, zak godzin i zak dni. W zapis gracza zapisujemy je tak, jeżeli gracz wychodzi, no to ma się tam, zrobiliśmy w on player e, disconnect, jest już ten nasz stok, zapis gracza, będzie po prostu zapisywany ten nasz dni inset, ile grał, tak. I po prostu on będzie, on będzie wpisywał to, co jest w naszych zmiennych. Ok? I um, no, wczyt też jest tak po prostu, żeby wczytać, żeby znowu to wczytać i ten. On player disconnect. Teraz tylko muszę zobaczyć. Ważne jest to, żebyśmy mieli zapis player stat na wyżej niż reset player stat, tak? Z tego powodu, jeżeli damy reset player stat nad zapis graczem, to najpierw zostanie zresetowany, a potem się zapisuje, tak? I potem to nie zadziała. E, tylko takie coś, tak? Taka informacja. Nasz reset player stat zawsze damy, zawsze damy jako ostatni, tak? Więc może, nawet możemy dać ten reset player stat na samym dole, najlepiej dla bezpieczeństwa. I ten. Ok. No i co, to możemy to sprawdzić. Sobie to jeszcze usunę. I włączę teraz sobie serwer. Ok. I wchodzimy. Ok. Aha. Ok. Powinno zadziałać.
Okej, jestem teraz w grze. Teraz wyjdę. Zobaczymy, czy się zapisywało. Czy się stworzyło. Nawet nie stworzyłem konta, nie? Na pewno. Ach, jestem taki mądry znowu. Ech, nawet nie stworzyłem konta. Okej. Dajcie mi moment, tylko stworzę konto i wam to po wszystko pokażę. Ja że tak późno nagrywam. Jest teraz dwudziesta pierwsza trzydzieści trzy. Wiem, nie jest późno. Ale musiałem wcześniej wstać, więc ten. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, bla, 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 jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Los Santos, mężczyzna, siedemnaście. Okej, teraz wyjdę. Wyjdę teraz. Okej. Zobaczymy, czy się zapisywało. I są. Nasze zak sekund, zak minut, zak godzin i zak dni. Tu już zapisywane, więc zapis też działa. Grałem już pięć sekund na serwerze, więc już działa. Więc tak, teraz wejdę na serwer. Pamiętamy, iż mamy tutaj teraz e, pięć sekund, tak? Teraz na serwer i wam to pokażę, że on naprawdę liczy. Więc was tutaj nie wychujam. E, właściwie możecie teraz sami sprawdzić, tak? <laughs> Dobra. Teraz tutaj Fraps włączę, Fraps. Ok. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Teraz troszeczkę pochodzę. Teraz nie widzimy, gdzie, ile gramy, tak? Ale liczy, to jest ważne. Liczy dla każdego gracza osobno, tak? Tylko dla tych, którzy są zalogowani. Bo chyba nie chcemy yy, dla tych niezalogowanych liczyć, tak? Dlatego daliśmy właśnie też na zalogowany. Dobra. Powinno wystarczyć, to więc ja teraz wyłączę, a poczekam, niech się tam dodaje jeszcze tej minuty. To pogadam o was, albo pogadam o dziewczynkach, dokładnie, dziewczynki. Ech, albo i nie, dlatego musicie iść do, e, do Kamil Steinbach, bo on się zna na dziewczynkach, nie? Więc no. <laughs> Poczekamy tutaj ten... Co do tych nowych tekstur jest, jest to H D pack do G T A San Andreas. Może kiedyś zrobię e, pokaz modyfikacji na ten temat. Tak po prostu wszystkie, wszystkie tekstury zostały, zostały po prostu odnowione, tak? E, wysokiej rozdzielczości zrobione, więc może kiedyś zrobię ten filmik. Poczekajcie. <laughs> Ja myślę, że to starczy, teraz wyjdę.
Okej. Teraz zobaczymy i jest tak sekund siedemnaście, graliśmy jej minuty i siedemnaście sekund od, od zalogowania się. Od konta, tak. Znaczy od, e, od czasu, kiedy się zarejestrowaliśmy. Okej. No i to było chyba na wszystko. Coś jeszcze zapomniałem. Chciałem zobaczyć do mojej ściągi. E, d, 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 tutaj wszystko mam, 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 mam. Okej, nie, mam wszystko. Okej. Więc jak się wam spodobało ten filmik, to dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół. Um, proszę, ale jak zawsze z krytyką, albo konstruktywną krytyką, jeżeli daliście łapkę w dół, było to potem bardzo miło. Um, na komentarz też bym się ucieszył z waszej strony, iż komentarze e, motywują do dalszego e, do, do dalszej produkcji moich filmów, mojej działalności na YouTube. I em, jeżeli macie jakiegoś kolegę, który ma problem z Pawną, to dajcie mu link na mój kanał i powiedzcie mu, że jestem zajebisty. <laughs> Żartuję. Um, I no, ja się wam żegnam. Ciao!